Hej, cześć, witajcie, ja jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Słuchajcie, jest ze mną mój Brachol.
Gracjan!
I w dzisiejszym filmie powiemy wam wszystko, co wiemy o nadchodzącej aktualizacji w Brawl Stars. Między innymi powiemy wam o nowym zadymiarzu.
Stuu!
<laughs> Na bolidzie państwa Paweł będzie skakał. Tutaj mamy <laughs> z 1,50 m. Dawaj, Maniek, to już się kameruje! Ała, to wszystko boli.
Kozacki ten filmik, ale muszę wam powiedzieć, że mam jeszcze coś dla was, ponieważ właśnie z okazji Brawl Talka uznałem, że chciałbym dać jednej osobie doładowanie o wartości 50 zł do Brawl Stars. Za tyle można sobie doładować 170 gemów i kupić chociażby takiego skinka, nie?
No.
Albo na przykład otworzyć megaboxy.
Tak.
<laughs> Więc jeśli właśnie to ty chciałbyś dostać to doładowanie, to wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole, no i napiszesz w komentarzu, czy masz więcej niż 10 tysięcy pucharków. To pytanie nie jest przypadkowe, także koniecznie napisz w komentarzu, ile masz pucharków, czy masz więcej niż 10 tysięcy, czy nie. Wyniki będą już w poniedziałek na moim Instagramie Damian4ty, więc koniecznie wbijajcie na tego Instagramka i zostawcie mi tam followa. A jeżeli nie macie Instagrama, to też nie macie się co martwić, bo jeżeli akurat to wy zostaniecie wybrani i dostaniecie tą kartę, to odpiszę wam na komentarz na YouTubie i YouTube wam wyśle powiadomienie.
Wszystko?
Wszystko.
Możemy zaczynać.
Możemy zaczynać.
No i pan Paweł, no.
Słuchajcie, tak jak Gracjan wcześniej powiedział, nowym zadymiarzem w Brawl Stars będzie Stuu. I uwaga, jest on czującym robotem testowym, który zajmował się testowaniem atrakcji w Star Parku. Pamiętasz Star Park?
Tak.
On <laughs> pewnie nie miał tam łatwego życia, nie? Pewnie dużo rzeczy musiał tam testować. No i generalnie z badań wynikało, że wszyscy uwielbiają oglądać jego śmieszne wypadki. Dlatego przerzucił się na pokazy kaskaderskie i został kaskaderem.
O, no to już trochę fajnie.
No trochę lepszą posadę złapał. Jego główny atak polega na wystrzeliwaniu z palców fajerwerków.
Ciu, ciu.
Czyli on ma takiego Sylwestra codziennie trochę.
Ciu, ciu.
Generalnie ten jego atak wydaje się taki prosty, nie? Całkiem.
No.
Ale słuchajcie, cały myk jest w tym, że po każdym ciosie ładuje mu się super atak. Według mnie przez to może być bardzo OP, no jeżeli też się zgadzacie z tym, że na początku może on być strasznie, strasznie OP, to koniecznie zostawcie łapkę w górę pod tym filmem.
To jego super atakiem jest rozpęd i za nim ognisty ślad.
Dokładnie, dokładnie coś takiego, bo generalnie jego super atak polega na takim splicie naprzód, który pozostawia ognisty ślad i odpycha wrogów o stosunkowo niewielkim zasięgu w porównaniu na przykład do Bulla, bo Bull to sam leciał przez pół mapy prawie. No ale tak jak mówiłem wcześniej, jego super atak ładuje się już po jednym ciosie, no i myślę, że może być przez to naprawdę bardzo użyteczny, przynajmniej na początku.
Myślę, że będzie bardzo użyteczny w takich trybach jak zadyma.
W zadymie myślę, że szczególnie właśnie będzie użyteczny. No a słuchajcie, kolejną mega super ważną informacją jest to, że będzie on do odblokowania totalnie za darmo po wbiciu 10 tysięcy pucharków właśnie z Alei Pucharów. Generalnie już bardzo dawno nie było żadnego zadymiarza właśnie w Alei Pucharów do odblokowania za darmo nowego. Ostatnia była chyba Ems? A wcześniej był kto?
Tak.
Tik?
Tik, tak.
Tik, no ja to właśnie pamiętam, ale to było już strasznie, strasznie dawno temu. Jeszcze był 8-bit, pamiętam jak wychodził, ale to też już ponad rok temu. Także mega super, że wreszcie kogoś tam dodali. No i dodatkowo będzie on dostępny z przebraniem Super Gwiazda Stuu. Dobra, no to szybka ocenka od 1 do 10 tego skina. Generalnie tamten to był po prostu właśnie ten robot testowy, a to jest właśnie ten skin kaskader, mi się wydaje, wiesz?
I mi się podoba całkiem, powiem Ci, że jest fajny.
Chyba tak jest.
Tutaj mocno tego Rico przypomina przez to, że jest tym robotem, ale ja bym mu dał chyba jakąś ósemeczkę mocną. 8 na 10, a Ty?
Siódemka.
Siódemkę, a Wy jak oceniacie? Wracając do zadymy, to mam dla Was bardzo fajnego newsa, ponieważ jak wiecie, od jakiegoś czasu Supercell współpracuje z PSG i organizują razem fajne eventy. No i właśnie pod koniec tego miesiąca będzie event, w którym będzie do zdobycia PSG Mike totalnie za darmo, tak.
Maj. To musisz mi pomóc bić.
No pomogę Ci bić, spokojnie. Dobra, Gacuś, jak oceniasz tego skina w skali od 1 do 10? Tym razem się postaramy, bo jeszcze Ci powiem, że będzie jedno fajne ułatwienie, ewentualnie jakby nam słabo poszło. Jak oceniasz tego skina od 1 do 10?
Dziewiątka.
Ogólnie jest już trener Mike i tak dalej, nie wiem, czy masz trenera Mike'a, ja też chyba nie mam, ale podoba mi się, fajny, fajny taki coach Mike, kolejny, taki edycja PSG. Ja bym mu dał też ósemeczkę, jak tamtemu dałem ósemeczkę.
Ja dziewiąteczka.
Żeby go odblokować za darmo, będziemy potrzebować 9 zwycięstw w tym trybie zadyma właśnie w tym nowym wydarzeniu. No ale niestety po 4 przegranych odpadamy. Albo i nie, bo teraz wchodzi coś takiego, że za 30 gemów będzie można dokupić sobie dwie dodatkowe szanse i z tego co widziałem będzie można to zrobić 3 razy, czyli w sumie będzie można dokupić aż 6 szans za 90 gemów. I teoretycznie może to się nawet okazać w miarę warte swojej ceny, bo z tego co widziałem to ten skin będzie kosztował 149 gemów normalnie.
Tak. No, czyli to się bardziej opłaca.
Także jak komuś tam braknie powiedzmy jakiegoś jednego, dwóch winów, no to dokupienie będzie miało całkiem duży sens wtedy. Skoro już o gemach mowa, to chciałbym wam przypomnieć, że wchodząc do sklepu w Brawl Stars możecie użyć mojego kodu DAMIAN. Używasz mojego kodu?
No oczywiście.
To piąteczka, pęk. No i słuchajcie, generalnie możecie użyć mojego kodu w sklepie, no i dzięki temu naprawdę bardzo, ale to bardzo mnie wspieracie. Mega dziękuję każdemu, kto używa mojego kodu. Możecie mi podsyłać na maila nagrania, jak kupujecie coś z moim kodem, ja zbieram powoli materiał na jakiś 1-1 gruby film. No i słuchajcie, to, że używacie mojego kodu sprawia, że będę mógł robić w przyszłości wam jeszcze, jeszcze więcej giveawayów, czy jakichś fajnych właśnie konkursów, czy jakiś top model o konkursy, więc mega dziękuję za wsparcie i też postaram wam się odwdzięczyć za to wszystko.
Także pamiętajcie o kodzie DAMIAN w sklepie.
<laughs> Dokładnie, pamiętajcie o kodzie DAMIAN i możecie też zasubskrybować kanał, bo na milion będzie naprawdę coś grubego, a już niewiele brakuje do miliona. Uwaga, uwaga, Gracuś, bo tutaj sobie napisałem wielkimi literami coś naprawdę bardzo ważnego. To oficjalny koniec Igrzysk Mocy.
<gasps>
<laughs> Ale robisz mocną reakcję. Ale słuchajcie, nie, to nie jest nic strasznego, bo szczerze, to dobrze, ja jakoś super za tym trybem nie przepadałem, a na jego miejsce mamy coś zupełnie lepszego, ponieważ powstała Liga Mocy.
Ja też, ale no.
To jest zupełnie nowy sposób na rywalizację w Brawl Stars. Totalnie zapomnijcie o pucharkach. Teraz czeka na was 19 nowych rang Ligi Mocy.
Aż 19?
<laughs> Nie, czy będziesz tak robił za każdym razem?
Tak.
Pozwólcie, że przeczytam, bo wtedy będziecie mieć po prostu idealnie dokładne info. Słuchajcie, zaczynacie od rangi brąz 1, a najlepsi gracze zdobędą rangę mistrzowską. W pierwszym sezonie Ligi Mocy rangi zostaną przydzielone na podstawie najwyższego wyniku z Igrzysk Mocy. Jaki miałeś najwyższy wynik?
Chyba 400.
Ja nie pamiętam, możecie też napisać w komentarzu. No i będzie można grać solo lub w utworzonych wcześniej trzyosobowych drużynach. Jeśli wybieramy opcję gry solo, to słuchajcie, będziemy grać też z innymi graczami, którzy grają solo. Nie ma opcji, że wpadniemy na jakieś teamy, które będą, wiecie, zgrane czy gadały ze sobą na Discordzie. A jeżeli wybieramy opcję właśnie grania drużynami, to będziemy też trafiać na osoby, które grają w trzyosobowych zespołach. No i teraz słuchajcie uważnie, bo muszę wam powiedzieć o czymś mega super. Strasznie cieszę się, że właśnie to wprowadzili, bo po rozpoczęciu łączenia graczy nastąpi losowy wybór trybu i mapy dla obu drużyn. Czyli mapa i tryb będzie losowa. No i aby wygrać mecz, trzeba będzie zwyciężyć 2 z 3 gier, czyli gramy do 2 wygranych. No i po losowym wybraniu mapy i trybu gry następuje faza wybierania i banowania zadymiarzy. Wiesz, co to znaczy?
No.
Generalnie wygląda to tak, że w każdej grze będzie można banować jakiś zadymiarzy, żeby drużyna przeciwna nie mogła właśnie skorzystać z tego zadymiarza. Według mnie mega, mega dobrze, że to wprowadzili, bo czasem jakiś Edgar, czy nie wiem, czy jakaś Bea może być zbyt mocna na jakiś tryb i fajnie, że będzie można ją na przykład zbanować. Myślę, że ten tryb wprowadza naprawdę mega, mega dużo świeżości do Brawl Stars, no i na takie coś czekaliśmy ewidentnie. Cały ten proces będzie wyglądał tak, że najpierw obie drużyny wybierają, jakiego zadymiarza chcą zbanować, czyli widzisz, tutaj na przykład jest zbanowana Jessie, nie?
Mhm.
A później każdy z graczy wybiera, kim po prostu będzie sam chciał grać. Po każdym meczu postęp jest określany na podstawie trudności przeciwnika, no i im trudniejszy oponent, tym bardziej ranga pójdzie do góry i szybszy będzie postęp. Tak jak w przypadku Igrzysk Mocy, które zostały wycofane, będziemy tutaj po sezonie otrzymywać gwiezdne punkty. Poza nimi czekają też wyjątkowe nagrody sezonowe, na przykład kozackie ikony profilowe, czy też właśnie jakieś ekskluzywne nowe przebrania. Pierwsze przebranie, które będzie dostępne, to będzie to przemytniczka Penny za 25 tysięcy star pointsów. No i Gracjan, jak oceniasz tego skina od 1 do 10?
No, fajny, lecz trochę za drogi.
Trochę za drogi? Ja myślę, że to jest dobra cena, bo wiesz co? Myślę, że teraz dużo łatwiej będzie zdobywać te star pointsy właśnie dzięki tej całej Ligi Mocy. I wydaje mi się, że przemytniczka Penny, ja bym jej dał, słuchaj, ona mi pasuje do tego całego takiego kanonu, który ostatnio wchodził, kosmicznego do Brawl Stars. Ja bym jej dał szczerze chyba ósemkę, ja dzisiaj wszystkich na 8 oceniam.
9.
Ty 9 dajesz? Aż tak ci się podoba? No dobra, okej. Generalnie pierwszy sezon Ligi Mocy będzie troszeczkę krótszy, ale następne będą trwały dokładnie tyle co karny zadymiarski, czyli 10 tygodni. Każdy sezon to wyjątkowe nagrody, no i nie będzie żadnych ograniczeń w liczbie gier rozegranych dziennie właśnie w tej Lidze Mocy. No i myślę, że to też jest naprawdę fajna opcja, bo no jak teraz był na tych Igrzyskach Mocy jakiś limit dzienny, no to to była lipa, no zagrałeś to 3 razy, jak nie zapomniałeś, jak zapomniałeś, no to już przepadło i tyle. Myślę, że to jest naprawdę coś takiego, na co czekaliśmy, żeby w końcu Supercell dodał właśnie coś takiego do gry. Ja się na przykład mega cieszę. Gracjan, jak uważasz?
No, ja się bardzo cieszę.
Czy dzięki temu wrócisz do Brawl Stars? Bo widziałem, że teraz więcej Minecraft grasz.
No pewnie trochę pogram.
No, spoko. Generalnie ta liga będzie do odblokowania po wbiciu 4,5 tysiąca pucharków właśnie z Alei Pucharów. No i tyle masz, nie?
No, chyba mam.
<laughs> Także jak macie 4,5 tysiąca pucharków, to na pewno już będziecie mieli aleję odblokowaną. Jaką aleję? Kolejnym super newsem jest to, że
Zostanie dodana...
<laughs> Gracjan miał powiedzieć, że gorąca strefa i oblężenie zostaną dodane do edytora map i każdy będzie mógł je tworzyć tak, jak chce.
Nie wiem.
Do gry dodane zostaną również nowe animowane odznaki zadymiarzy. Następna rzecz to nowy skin do Bibi, Bibi Lante. Słuchaj Gracjan, jak Ci się podoba ten skin?
No, szczerze ładniejszy był ta Bibi Zombie.
Bibi, Zombie Bibi i Heroska Bibi? No myślę, że raczej ich nie pobija, ale obstawiam, że też raczej nie będzie jakiejś turbo, turbo drogi. I generalnie jest spoko. Też, ej, ja mam dzisiaj jakiś dzień ósemek, ja mu wystawiam 8 na 10. Naprawdę, ja mam dzisiaj jakiś dzień ósemek.
6.
6, no to grubo, no to okej, dobra, rozumiem. No nie każdemu musi się jakoś super podobać, ale mi w miarę siedzi. <laughs> Ale widzę, że ty byś go raczej nie chciał. <laughs> No i to już zdecydowanie wszystko, co wiemy o nadchodzącej aktualizacji. Na dniach pewnie dowiem się też czegoś więcej, to będę Was na bieżąco informował. No i słuchajcie, tak jak wcześniej Wam mówiłem, mam dzisiaj dla Was doładowanie o wartości 50 zł do Brawl Stars, także jeżeli to właśnie Ty chciałbyś je dostać, to wystarczy, że zostawisz łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybujesz mój kanał, czyli wciśniesz ten czerwony guziczek tam na dole. No i napiszesz w komentarzu, czy masz więcej niż 10 tysięcy pucharków, czy też może nie. Możesz też napisać po prostu dokładną ilość swoich pucharków, bo jak już teraz wiecie, z tym pytaniem chodziło mi o to, czy automatycznie po wyjściu nowego zadymiarza będziecie mogli go sobie tak odblokować. Ja wiem, że już teraz strasznie dużo osób ma jakieś szalone liczby pucharków, nawet po kilkadziesiąt tysięcy. Także myślę, że większość z Was raczej będzie mogła go spokojnie za darmo odebrać już pierwszego dnia, jak tylko wyjdzie. No, ode mnie to teraz na tyle. Wiem, że Gracuś tutaj za dużo nie mógł powiedzieć, ale dzisiaj raczej taki film informacyjny. Widzimy się już niedługo w nowych filmach. Cześć!
Pa, pa!
Pamiętajcie o kodzie Damian!
Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. Eluwina, aha, Eluwina, aha.